Cezary Miżejewski nie żyje. Życiorys polityka. Cezary Miżejewski w latach 80. był działaczem opozycji demokratycznej, wchodził w skład grupy politycznej Robotnik, wydawał w podziemiu M.IN pismo Praca, Płaca, BHP. Był członkiem założycielem odrodzonej Polskiej Partii Socjalistycznej. W latach 1993-1997 objął mandat posła na Sejm drugiej kadencji z listy SLD. Był doradcą ministra pracy i polityki społecznej Jerzego Hausnera, a od 2004 roku pełnił funkcję podsekretarza stanu w Ministerstwie Gospodarki, Pracy i Polityki Społecznej, a następnie sekretarza stanu w Ministerstwie Polityki Społecznej. Był autorem kilku ustaw, m.in. o zatrudnieniu socjalnym i o spółdzielniach socjalnych. Sam też został pracownikiem Spółdzielni Socjalnej Opoka w Kluczach, był też przewodniczącym Ogólnopolskiego Związku Rewizyjnego Spółdzielni Socjalnych. Cezary Miżejewski. Nagrody i odznaczenia. W 2013 roku został członkiem zarządu Wspólnoty Roboczej Związków Organizacji Socjalnych, WRZOS, a następnie prezesem zarządu. Od 2015 roku był członkiem Krajowego Komitetu Rozwoju Ekonomii Społecznej przy MRPiPS, a w 2023 roku został jego wiceprzewodniczącym. Był współzałożycielem EAPN Polska. Jego zasługi na polu budowania polskiego modelu ekonomii społecznej i spółdzielczości socjalnej są nieocenione, napisało stowarzyszenie na Facebooku. Cezary Miżejewski za działalność na rzecz kultury niezależnej otrzymał odznakę Zasłużony Działacz Kultury oraz odznakę honorową za zasługi dla ochrony pracy. W 2014 roku został odznaczony Krzyżem Wolności i Solidarności. Marek z Luwuas, KS Info.